Witamy waszmościów i waszmościny, tutaj siostra Marta.
I Ania, olśniewająca.
<laughs> W pełnej gotowości, drodzy Państwo, do tego, aby Was zapoznać z kolejną tutaj niesamowitą odsłoną naszej tajemnej księgi. Tym razem, drodzy Państwo, będą to narządy
No, jakie? Moczowe?
Moczowe.
Aha.
Tak, tamte moczowe.
Ważna sprawa.
Ważne sprawy, bo jeżeli taki narząd odmówiłby posłuszeństwa, no to można nawet zejść, tak bardzo dosłownie. A zatem, siostro Marto, może zechcesz zacząć i tutaj na tej stronie zaznaczone fragmenty publicznie, uroczyście odczytać.
Mhm. Okej. Wszyscy o tym wiemy, że zdrowy mocz jest źródłem koloru, nie, żółtego koloru,
A tak.
przezroczysty i wolny od popadająco silnej woni, jako też iż spożywane pokarmy wpływają na jego przypadłość, czyli że potrawy o silnej woni lub smaku nadawają moczowi szczególne właściwości. Ponieważ jednak wiemy także, iż materiały spożywcze wchodzą w krew. Przeto stąd należy wnioskować, że zarówno mocz, jako i pot wytwarzają się z krwi. Jakoż odbywa się mieniona czynność rzeczywiście w narządzie przygotowującym mocz, to jest w nerce. Mocz składa się z wody zbytecznej dla organizmu, jako też z nadmiernych składników pokarmowych, pode wszystkim soli, a nadto z rozpuszczalnych wydzielin ciała naszego. W normalnych warunkach wydzielanych bywa w ciągu 24 godzin 1 do 2 litrów moczu. Ileż wymieniona wzmaga się,
Wzmaga się czasami.
gdy wiele pijemy, a w czasie tęgiego pocenia znacznie się zmniejsza. Słusznym jest więc pytanie, skąd właściwie bierze się ta mnogość wody, skoro już płucami i skórą znaczną jej ilość oddajemy, o czym w poprzednich naszych objaśnieniach dostatecznie wyłuszczyliśmy. A nadto chcielibyśmy chętnie się dowiedzieć, na co woda potrzebna jest w takich ilościach w organizmie naszym.
No właśnie, tyle wody wchodzi i wychodzi, wchodzi i wychodzi, wchodzi pod różną postacią, a wychodzi zawsze w postaci moczu.
Zbyteczny.
Mniej lub bardziej aromatycznego.
Zbyteczne sole pojawiające się zawsze w moczu są zwykłymi połączeniami potasu, kalium, sodu, wapnia i magnezji, tak zwanych ziemi, z fosforem, siarką i węglem jako fosforan wapna, węglan wapniowy, wapno kwasu siarkowego, fosforan magnezyjowy. I w jaki sposób rzeczone połączenia się wytwarzają, trudno na razie objaśnić, gdyż mało tylko osób posiada tyle znajomości chemii, aby tak zawikłane czynności dostatecznie pojąć. Nie chcemy więc tymi sprawami bliżej się zajmować, albowiem poucza już samo zwrócenie na to uwagi, jakie materie w żyjącym organizmie powinny być zawarte, ażeby utrzymać czynności życiowe, czyli funkcjonowanie wszystkich narządów i których czynników zarówno i w moczu zbywać nie powinno. Niesamowicie długie zdania pisano na ten czas, w ten czas.
Już tak mi się dobrze słuchało.
Nieprawdaż? A, no to jeszcze poogląda siostra Marta za chwileczkę. My tu ją zostawimy sam na sam z nerką, sam na sam z pęcherzem i siostra Marta będzie mogła.
Już to jest tak przemiłe, że ja bym mogła w tym zasypiać. Takim po prostu
Siostro Marto, mamy bardzo dobrą wieść, bo jak już te filmiki ujrzą światło dzienne, tudzież nocne, to wtedy siostra Marta może ich do zasypiania słuchać sobie jednego za drugim.
miała dobre sny. Może wtedy też coś takiego mądrego zapamiętam.
Rzeczywiście, bo to taki stan alfa, nasze fale mózgowe przy zasypianiu chłonność mają niezmierną. Także układ moczowy okazuje się być bardzo fascynującą motywacją do nawet problemów ze snem. Drodzy Państwo, Wam oczywiście życzymy, aby Wasz układ moczowy działał niezawodnie, aby woń Waszego moczu była przednia i do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Żegnają Was siostra Marta.
I Ania.
Bywajcie zdrowi.
Tymczasem.